Witam wszystkich ponownie. Dziś przygotowałam dla Was przepis na jedną z moich ulubionych sałatek. Jest to sałatka z tortellini, gotowa w 15 minut. Bardzo szybka, prosta w przygotowaniu, bardzo smaczna. Serdecznie Wam polecam na imprezy i nie tylko. Nowych widzów witam, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco. Zapraszam na film. Dokładna lista składników znajduje się również pod filmem. No więc zaczynamy przygotowywać wszystkie składniki. Ugotowane tortellini. Gotowałam według instrukcji na opakowaniu. Nie może być zbyt miękkie, aby nam się później nie rozpadało w sałatce. Dowolny smak, u mnie akurat tortellini z szynką. Oczywiście tortellini już jest schłodzone. Następnie dodaję cebulę, jedną cebulę drobno pokrojoną w kostkę, jeden ogórek zielony, również drobno pokrojony. Następnie 15 dekagram szynki konserwowej pokrojoną w kostkę i również 15 gram sera żółtego, który pokroiłam drobno w kostkę, kukurydza i jedna czerwona papryka, również drobno pokrojona. Do tego dodam świeży koper. Sałatka będzie miała jeszcze lepszy smak. Teraz czas na sos. Mam tutaj jedną łyżeczkę musztardy. Dla lepszego smaku dodaję do sałatki. A następnie dodaję śmietanę. U mnie około 2 łyżki śmietany. No i resztę majonez, 2-3 łyżki, w zależności ile mamy sałatki. Do sałatki musimy dodać jeszcze przyprawy, sól, pieprz, no i wszystkie składniki ze sobą bardzo dobrze i dokładnie wymieszać. Najlepiej sałatkę odstawić na kilka godzin do lodówki, może być na całą noc, aby wszystkie smaki się przegryzły i nasza sałatka będzie gotowa. Tak jak widzicie, bardzo szybka, prosta w przygotowaniu, naprawdę bardzo smaczna. Mi zajęło 15 minut, no i sałatka gotowa. I to już jest wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodobał. Jeśli tak, proszę o łapki w górę. A jeśli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, zachęcam i zapraszam Cię do subskrypcji. Pozdrawiam.